Cześć, nazywam się Łukasz Minkowski, jestem ratownikiem medycznym. Od dwunastu lat pracuję w zespole ratownictwa medycznego oraz S O R. Jestem właścicielem firmy Fantoman. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem rurek krtaniowych. Zapraszam na film. Rurka krtaniowa jest to urządzenie medyczne, które służy do udrażniania dróg oddechowych u osób głęboko nieprzytomnych oraz u osób, które nie oddychają. Jeżeli chodzi o uprawnienia osób zakładających takie rurki, to są to ratownicy kwalifikowanej pierwszej pomocy, ratownicy medyczni, pielęgniarki oraz lekarze. Jeżeli chodzi o uprawnienia ratownika kwalifikowanej pierwszej pomocy w tym zakresie, jest dość ograniczone ze względu na to, iż ratownik kwalifikowany pierwszej pomocy może zakładać tą rurkę jedynie u osób, które nie oddychają. W innym przypadku, jak ratownicy medyczni, pielęgniarki oraz lekarze mogą zakładać również u osób, które są głęboko nieprzytomne. Składa się ona z głównej e, części e, głównego przewodu e, gumowego oraz z dwóch baloników. Między tymi dwoma balonikami znajduje się przestrzeń otwarta, przez którą powietrze będzie dostawało się do e, dróg oddechowych naszego poszkodowanego. Posiadamy kilka rozmiarów rurek krtaniowych. Największy rozmiar, numer pięć, jest koloru fioletowego. Numer cztery, kolor czerwony. Numer trzy, kolor żółty. Numer dwa, kolor zielony. Numer jeden, kolor biały. Rozmiar w rurkach ma znaczenie, dlatego też yy, dobieramy odpowiedni rozmiar rurek do wysokości poszkodowanego. Czyli wysokość naszego poszkodowanego, jego wzrost będzie determinował, który numer rurki powinniśmy założyć. Jeżeli chodzi o numer pięć, jest to rurka największa. Mam tutaj opakowanie y, oryginalne, które, w którą ta rurka jest spakowana i na tym opakowaniu mamy napisane, iż ta rurka jest dla osób o wzroście powyżej metra osiemdziesięciu.
Kolejne rozmiary rurek są stosunkowo dla osób o niższym wzroście. Ciekawostką jest, że najmniejsze rozmiary rurek nie dobieramy do wzrostu poszkodowanego, jednakże do wagi poszkodowanego. Dlatego też zawsze przed zastosowaniu rurki krtaniowej spójrzmy na opakowaniu, które powinno być zamknięte szczelnie, ponieważ ta rurka musi być utrzymana w warunkach sterylnych. Sprawdźmy, jak producent zaleca stosować dany, dany rozmiar rurki krtaniowej. Prawidłowo dobraną rurkę krtaniową musimy sprawdzić przed założeniem, czy jest szczelna. W tym celu strzykawkę wmontowaną razem w zestawie dociągamy do odpowiedniego koloru. Tutaj mam kolor fioletowy, dlatego też dobieram tutaj, dociągam do koloru fioletowego. Do balonika wstrzykuję powietrze. Jak widzimy, obydwa baloniki rozprężyły się, ich ciśnienie jest odpowiednie mocne. Następnie odciągam powietrze i wprowadzam rurkę do dróg oddechowych zgodnie z krzywizną dróg oddechowych. Rurkę krtaniową nie wkładamy do oporu ze względu na jej bardzo wąską konstrukcję, co mogłoby spowodować, że cała rurka dostała, wleciałaby do przełyku. Dlatego też rurkę krtaniową wprowadzamy do górnej kreski na naszej górnej podziałce, na której posiadamy trzy kreski. Wprowadzamy w pierwszej kolejności do tej górnej kreski, aby ona była na równi z, na równi z linią zębową. Następnie na strzykawce odciągamy odpowiednią ilość powietrza i powoli wprowadzamy powietrze do balonika. Jak widzimy, balonik kontrolny jest dobrze napełniony, dlatego też możemy zweryfikować, czy dobrze, poprawnie założyliśmy naszą rurkę. Jak widzimy, balon bardzo dobrze się rozpręża. Z żadnej strony nie czuję, aby powietrze się cofało, żeby były jakieś, jakiekolwiek nieszczelności.
Ważną kwestią jest, że jeżeli e, pacjent po założeniu rurki krtaniowej zacznie się krztusić, dławić, będzie chciał ją e, wypluć, wyciągnąć, to musimy pamiętać o tym, że musimy mu w tym pomóc, a nie starać się, aby ona na siłę została w jego drogach oddechowych. Jeżeli pacjent będzie tak zwanie kłócił się z tą rurką, jest to ewidentna oznaka faktu, że źle oceniliśmy jego stan przytomności i nie jest on, nie znajduje się on w stanie głębokiego, głębokiej nieprzytomności, jednakże jest lekko nieprzytomny. A takiemu pacjentowi ta rurka będzie zbędna. W tym przypadku, aby ją szybko wyciągnąć, powinniśmy z całej siły ją wyciągnąć ruchem w kierunku nóg. W tym przypadku nie uda mi się to, to wykonać skutecznie ze względu na e, konstrukcję głowy e, do intubacji, którą tutaj posiadam. Jest ona zbudowana z gumy, dlatego też tarcie e, gumy rurki krtaniowej o gumę tej głowy powoduje niemożliwość tego wyciągnięcia. W drogach oddechowych e, jest to dużo, dużo łatwiejsze. Innym sposobem jest oczywiście odciągnięcie wcześniejsze powietrza z rurki i wyciągnięcie rurki z dróg oddechowych pacjenta. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw komentarz bądź napisz do nas w wiadomości prywatnej. Cześć!